Siema, jestem Skygo, wam pokażę, jak dodać bota na hosting. Nagrywam ten poradnik parę miesięcy temu, ale skarżyliście się, że on nie działa. Dlatego nagrywam kolejny. Teraz przechodzimy na GitHuba i klikamy New Repository i tworzymy prywatny projekt. Nazywamy go jak chcemy. Klikamy teraz Create Repository i odpalamy Discord Bot Makera. Jak wam się otworzy Discord Bot Maker, to tworzycie nowy projekt. Jak wam już się projekt stworzył, to klikacie Create New Command. Przechodzimy teraz na Discord Developers i tworzymy nową aplikację. I klikam teraz bot, add bot. A teraz jak chcecie, żeby bot był prywatny, to e, odznaczacie e, tutaj public bot. I kopiujemy token i wklejamy do settings. I teraz e, klikam tutaj link na dole i dodaję bota na serwer. Dobrze, już jest bot tutaj. Klikam teraz Run Project. I teraz muszą się moduły zainstalować. Jak widzicie, bot działa. Teraz możecie go wyłączyć. I teraz przejdziemy do, do aplikacji GitHub Desktop. Klikacie File, Clone Repository i teraz wybieracie yy, swój projekt, który, który stworzyliście na GitHubie. Poradnik bot w moim przypadku to jest. I teraz przechodzicie do swojego folderu z botem, z, plik, z plikami bota. Kopiujecie, kopiujecie swoją lokalizację plików i otwieracie w jakimś edytorze tekstu, na przykład w Atomie. I teraz klikacie Add Folders, po prostu otwieracie swój folder z, z, bote, z botem, klikacie y, Add File i, to, i tutaj dodajecie fol, y, plik y, Procfile. I tutaj pi, mm, piszecie y, worker i zapisujecie. I jak już stworzyliście ten plik, to przechodzicie do, do, do folderu dokumenty i do folderu GitHub. Je- Jeżeli nie zmieniliście lokalizacji, to macie ten plik w dokumentach. Ten folder w dokumentach macie. Idźcie teraz do, do swojego folderu i tutaj kopiujecie pliki bota. Dobrze, wszystkie pliki już się przekopiowały. Teraz klikamy tutaj Summary i wpisać tutaj main. Commit to master teraz klikacie. I to chwilę po, powinno potrwać. E, Teraz jak to się przesłało, to klikacie repository i push. I teraz możecie zamknąć aplikację GitHuba. Teraz przejdziemy na GitHuba i tutaj macie wszystkie pliki. I teraz przechodzicie na Heroku i klikacie New i Create New Application. I wybieracie region na Europa. I nazywacie yy, swoją aplikację jak chcecie. I teraz przechodzicie do, yy, do GitHuba, Connect to GitHub. I tutaj wpisujecie nazwę swojego yy, repository. I poradnik bot, Connect klikacie.
I tutaj możecie zaznaczyć, żeby wam się automatycznie e, pliki aktualizowały, ale wam tego nie polecam. Jak zaktualizujecie, jak zaktualizujecie plik, to wam się automatycznie aplikacja zrestartuje. E, Mi to jest niepotrzebne w ogóle, ja tego nie używam. To teraz klikacie Deploy Branch. Teraz czekacie, aż wam się moduły zainstalują. E, Już mi się moduły zainstalowały, teraz przechodzicie do zakładki Resource. Teraz klikacie F pięć e, i tutaj e, odznaczacie to i zaznaczacie node bot kropka J S i confirm. I teraz bot powinien działać. Trzeba chwilę poczekać, aż się włączy. E, tak jak mówiłem, już bot się włączył. Jest na hostingu. E, na hosting e, jest dwadzieścia cztery na siedem. Nie powinno się z nim, z nim nic dziać, ale czasami może się zrestartować bot. I to w sumie tyle. Jeśli wam się poradnik spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba, cześć.